Mądrość Syracha, rozdział 3. Mnie ojca posłuchajcie dzieci i tak postępujcie, abyście były zbawione. Albowiem Pan uczynił ojca przez dzieci, a prawa matki nad synami utwierdził. Kto czci ojca, zyskuje odpuszczenie grzechów, a kto szanuje matkę, jakby skarby gromadził. Kto czci ojca, radość mieć będzie z dzieci, a w czasie modlitwy będzie wysłuchany. Kto szanuje ojca, długo żyć będzie, a kto posłuszny jest Panu, da wytchnienie swej matce. Jak Panom służy tym, co go zrodzili, czynem i słowem czci ojca swego, aby spoczęło na tobie jego błogosławieństwo. Albowiem błogosławieństwo ojca umacnia domy dzieci, a przekleństwo matki wywraca fundamenty. Nie przechwalaj się niesławą swego ojca, albowiem niesława ojca nie jest dla ciebie chwałą. Chwała bowiem człowieka płynie ze czci ojca, a matka w niesławie jest ujmą dla dzieci. Synu, wspomagaj swego ojca w starości, nie zasmucaj go w jego życiu. A jeśli by nawet <clears throat> rozum stracił, miej wyrozumiałość. Nie pogardzaj nim, choć jesteś w pełni sił. Miłosierdzie względem ojca nie pójdzie w zapomnienie. W miejsce grzechów zamieszka u ciebie. W dzień twego ucisku wspomni się o tobie. Jak szron w piękną pogodę, tak rozpłyną się twoje grzechy. Kto porzuca ojca swego, jest jak <clears throat> bluźnierca, a przeklęty przez Pana, kto pobudza do gniewu swą matkę. Wielka jest bowiem potęga Pana i przez pokornych bywa chwalony. Nie szukaj tego, co dla ciebie zbyt ciężkie, ani nie badaj tego, co zbyt trudne dla ciebie. O tym rozmyślaj, co ci nakazano, bo rzeczy zakryte nie są ci potrzebne. Nie trudź się niepotrzebnie nad tym, co siły twoje przekracza. Więcej niż zniesie rozum ludzki, zostało ci objawione. Wielu bowiem domysły ich w błąd wprowadziły i o złe przypuszczenia potknęły się ich rozumy. Serce zatwardziałe na ostatku dozna klęski, a miłujący niebezpieczeństwo od niego zginie. Serce zatwardziałe przygniotą utrapienia, a grzesznik będzie dodawał grzech do grzechu. Na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa, albowiem <clears throat> nasienie zła zapuściło w nim korzenie. Serce rozumnego rozważa przypowieści, a ucho słuchacza to pragnienie mędrca. Woda gasi płonący ogień, a jałmużna gładzi grzechy. Kto dobrodziejstwami odpłaca, pamięta o tym, co będzie potem.
A w chwili, gdy upadnie, znajdzie podporę. Koniec trzeciego rozdziału Mądrości Syracha. Rozdział czwarty Mądrości Syracha. Dziecko, nie pozbawiaj biedaka możliwości życia i oczu potrzebujących nie męcz zwlekaniem. Nie zasmucaj duszy głodnego, nie pobudzaj do gniewu człowieka w jego niedostatku. Serca rozgniewanego większy zamęt nie wprowadzaj i nie zwlekaj z datkiem dla potrzebującego. Nie odpychaj proszącego w ucisku, a od ubogiego nie odwracaj oblicza. Nie odwracaj oczu od proszącego i nie dawaj człowiekowi powodu, by cię przeklinał. Gdy bowiem przeklnie cię w goryczy duszy, ten, co go stworzył, wysłucha jego życzenia. Czyń siebie godnym miłości zgromadzenia. <clears throat> A przed możnym skłaniaj głowę, nakłoń ucha ku biednemu i łagodnie odpowiedz mu pozdrowieniem. Wyrwij krzywdzonego z rąk krzywdzącego. A gdy sądzisz, będziesz, nie bądź małoduszny. Bądź jakby ojcem dla sierot, a jakby mężem dla ich matki. A staniesz się jakby synem Najwyższego. I miłować cię on będzie bardziej niż twoja matka. Mądrość wywyższa swych synów i ma pieczę nad tymi, którzy jej szukają. Kto ją miłuje, ten miłuje życie, a ci, którzy dla niej rano wstaną, napełnią się weselem. <clears throat> Kto ją posiądzie, odziedziczy chwałę, a gdzie ona <clears throat> wejdzie, tam Pan błogosławi. Którzy jej służą, oddadzą cześć świętemu. I miłujących ją Pan będzie miłował. Kto jej słucha, sądzić będzie narody, a kto do niej się przykłada, będzie trwał bezpiecznie. Kto jej zaufa, ten ją odziedziczy i posiadać ją będą jego potomkowie. Z początku powiedzie go trudnymi drogami, bojaźnią i strachem go przejmie. Zada mu ból swoją nauką, aż nabierze zaufania do jego duszy i wypróbuje go przez swe nakazy. Następnie powróci do niego po drodze gładkiej i rozraduje go i odkryje mu swe tajemnice. A jeśli by zszedł na bezdroża, opuści go i wyda go potężnej klęsce. Uważaj na okoliczności i strzeż się złego, a nie będziesz się wstydził samego siebie. Jest bowiem wstyd, co grzech sprowadza, i wstyd, który jest chwałą i łaską.
Nie miej względu na osobę ze szkodą dla swej duszy. I nie wstydź się aż tak, by to było twoim upadkiem. Nie powstrzymuj mowy, gdy jej potrzeba. Mądrość bowiem poznaje się z mowy, a wykształcenie ze słów języka. Nie sprzeciwiaj się prawdzie, ale wstydź się swego braku wykształcenia. <clears throat> Nie wstydź się wyznać swych grzechów, a nie zmagaj się z prądem rzeki. Nie płaszcz się przed człowiekiem głupim i nie kieruj się względem na osobę władcy. Aż do śmierci stawaj do zapasów o prawdę, a Pan Bóg będzie walczył za ciebie. Nie bądź odważny w języku, a gnuśny i leniwy w swych czynach. Nie bądź jak lew we własnym domu, nie podejrzewaj domowników z urojonych przyczyn. Nie miej ręki wyciągniętej do brania, a do oddawania zamkniętej. Koniec czwartego rozdziału Mądrości Syracha.